'Cause I like you, yeah, I like you, and I'm feeling so bohemian like you. Yeah, I like you, yeah, I like you, and I feel whoa.
Witam was wszystkich, ja jestem Szczemcioo trzynaście i zapraszam was do kolejnego odcinka Zagrajmy w G T A San Andreas. Yy, a więc zdobędę teraz kolejne misje. Yy, o, czekajcie, bo ktoś tutaj do mnie dzwoni.
Hello?
Carl, it's Woozie.
Siema Uzi.
Hey, Woozie, man, what you been up to?
Come along and see for yourself.
Okej, przyjadę.
I got a little business proposition for you. Come over and see the setup, my friend.
Okej.
Okay, for sure, I like that.
No rzucę, rzucę.
Like it? You're gonna love it!
O, zakochał się w tym?
It's the Four Dragons Casino in Las Venturas.
Okej. Skoro tak uważasz, to
I'll see you soon, yeah?
Yeah, okay.
pewnie, pewnie się zakocham. To okej, jedziemy sobie teraz do Wooziego. E, misji na razie na lotnisku nie wykonam, ponieważ e, są to trochę takie dziwne i ciężkie misje i na razie sobie je odpuszczę.
Hey, don't sweat it.
E, w ogóle mam taką dla was pewną informację co do tego odcinka. E, w tym odcinku postanowię trochę się tak za bardzo nie wydzielać, ponieważ e, w drugim pokoju leży siostra chora i... No i wiecie, no z tego względu postanowię trochę tak bardziej spokojnym być dzisiaj i nie będę się zbytnio wydzierał. W ogóle jest, jest chociaż dobrze, że udało mi się nakręcić ten odcinek, ponieważ ym, tata wyjechał i nie ma żadnego takiego hałasu i mogę sobie w miarę spokojnie nagrać, bo jakby był tata, no to trochę by było trochę tak dziwnie, bo tata by tu co chwilę by właził do pokoju i się pytał o różne rzeczy, a tak mogę sobie spokojnie nagrać i bez problemu komentować. Yy, no to okej, jedziemy do naszego kochanego Wooziego. W ogóle jesteśmy już w trzecim i zarazem ostatnim mieście, który, yy, którego, który poznamy, o. Bo w San Andreas są trzy miasta: San Fierro, Los Santos i właśnie Las Venturas. Jest to miasto ostatnie, które poznamy. Yy, myślę, że to miasto, co jak co, jest fajne, bo to jest takie chyba najbogatsze miasto. Tutaj najwięcej się dzieje. dzieje.
That was Juice Newton.
Yy, tutaj jest takie nawet miasto, można powiedzieć, kasynowe, bo dużo tu jest kasyn.
Did you know they named orange juice after her? Before that, it was called orange liquid.
Yy, ale jest też jeden problem taki dla mnie oczywiście.
Every time you drink orange juice, she gets a percentage.
Jest taki trochę problem, brakuje, brakuje tutaj gangów. Nie ma tutaj żadnych praktycznie gangów. Może są takie gangi ruskie, ale oni nigdzie nie wychodzą na zewnątrz, czy typu ulice i te inne sprawy. Yy, tutaj nie żyje miasto gangami, tu żyje miasto prędzej kasynami i tymi innymi sprawami. Okej, żeby się spotkać z Wooziem, wejść do kasyna w Fort Dragos.
Well,
Okej, już wchodzę.
Crazy.
O, widzę, że tutaj możemy sobie zapisać grę. Superancko, fajnie. Eee, dobra, czekajcie. Eee, zapiszemy sobie tutaj. I idziemy.
Przepraszam was za krótkie cięcie. Yy, mama do mnie dzwoniła i się pytała, yy, jak tam się siostra czuje i musiałem jej powiedzieć. Yy, ale dobra, wracamy już do gry. W ogóle powiem wam szczerze, że co jak co, ale lokal Woozie ma bardzo fajny. Tutaj wnętrze jest na dobrym poziomie, mamy tutaj ochroniarzy, więc wszystko jest patrolowane.
Excuse me.
No, powiem szczerze, że Woozie się popisałeś z tym kasynem.
Idiot! Do you realize how much those machines cost?
Może się zakocham.
And we're supposed to be opening it.
W ogóle co za tytuł, keczup na zderzaku.
What the fuck was that?
Ej no, spokojnie.
Hello?
Bez spiny.
Hello?
Widzisz? Tak spiąłeś dupsko, aż rozłączyli się, przestraszyli się ciebie.
What the fuck is wrong with you people?
Boss, C J's here.
Boss.
Carl, glad you can make it.
Witam cię bardzo serdecznie, Woozie.
So, this what you've been doing?
Yeah, it's been a complete nightmare.
Mhm.
You want a stomach ulcer? Try opening a triad casino in a mafia-run town.
Nie, uwierz mi, że nie chcę dostać wrzodów żadnych więcej.
The mob trying to squeeze you?
Mam dość wrzodów już.
Yeah, the corporations are moving in and everybody's feeling the squeeze.
W takiej grze taki typek nazywał się Wrzód i mam z nim nieprzyjemne
I've had slot machines busted up, workmen being scared off.
So who behind this?
sprawy i rzeczy.
Huh? Well, there are these three mob families operating here, and each of them has a stake in Caligula's casino.
Więc lepiej nie gadaj mi o żadnych wrzodach. O, właśnie. W Las Venturas mamy mafię.
Some whacked out lawyers running it for them.
Yy, jest to chyba jedyne miasto, gdzie jest mafia, bo w Los Santos
Could be any one of them. Or all of them.
Can't you just give them a little something?
i San Fierro bardziej stacjonują w mieście takie gangi uliczne, a tutaj mamy mafię.
No. In addition to the usual authorities they might bribing, each one would want a slice. And I'm not about to hand over all our profits to some wise guy Italian.
Więc no, myślę, że będzie to fajne doświadczenie.
Our profit?
That's right, you heard me.
O, widzę tutaj flaszencję barmańską mamy.
I want to offer you a stake in our casino.
W ogóle co za typek, zamknięte oczy ma. <laughs> Nie wiem, jakby lunatykował albo coś w tym stylu.
How's that sound, partner?
Boże, no wiesz, no Chińczycy mają takie przymrużone bardziej oczy, ale nie aż tak.
Sound like we got a deal then. Boss, the boys found some thugs trying to smash one of the deliveries. We caught one of them.
<laughs> Nie no, nie mogę z tego typka, jak on się patrzy dziwnie.
Hey, wait, hold up, hold up, come here.
Znaczy nie, no tak nie patrzy, bo nie może nic widzieć.
Whoever's behind this, we need to let them know that they're dealing with full-fledged psychos.
Ale tak dziwnie tym, tym, tą głową tak porusza z tymi zamkniętymi oczami.
Time to the front of the car, they can sweat it out, and I'll be out there in
No, przywiążcie go na masce do auta. Nie no, C J też jesteś strasznie pomysłowy. Zobacz, tak się chleje w Polsce.
see if we can make these guys squeak.
Tak się chleje szybko, sprawnie i przyjemnie.
Here we go.
Zobacz, ty się jeszcze z tym macasz, a C J, Polak z krwi i kości, bo wierzę, że jest Polakiem, wypił to bardzo szybko.
Go on, untie me, huh?
A ty z tym jeszcze się macasz.
You know what? I think we're gonna take a little drive.
No, przejedziemy się, ziomek, co?
What are you, fucking stupid? I'm not joking here.
Nie, jestem bardzo inteligentny, więc nie obrażaj mej osoby.
Untie me, motherfucker.
Nah, I think I'm gonna leave you right where you are.
<laughs>
You got any idea that pea-brain head of
Eee, nie wiem, nie mam pojęcia, co tam tkwi w moim mózgu, więc nie wypowiem się na ten temat. E, dobra, przestrasz go, ale pamiętaj, że czołowe zderzenie oznacza dla niego śmierć. O Boże. Dobra, spokojnie. Nie będę go tutaj zbytnio straszyć. Znaczy będę go straszyć bardzo <laughs> mocno, żartowałem, nie ma lipy. Nie możemy się z nim tak caskać, tylko jest tu pewien taki problem. Nie możemy wjeżdżać na ża- żadną autostradę, więc muszę trochę z daleka się od niej trzymać. No to bardzo dobrze, że szybko. W ogóle czemu to uważasz za szybkie? To jest strasznie wolne. Jakbyśmy sobie pojechali, bu- pojechali w Buffalo, to byś wiedział, co to jest za szybkość prawdziwa. A to... To, to jest z gówno, a nie prędkość. O Jezu, spokojnie, bo się zaraz zesrasz. Dobra, mamy już prawie na maksa ten strachomierz, więc spokojnie. Czekajcie, teraz tutaj. No ja wiem, że duża prędkość go wystraszy, nie, musi, nie musicie mi tego powtarzać po raz drugi, spokojnie. Czekajcie, musimy znaleźć sobie jakiś obszar taki, gdzie jest prosta, taka większa. Bo nie mogę go dość dobrze przestraszyć. Czekajcie.
Uh, we can come to some kind of arrangement, okay?
Okej, dogadamy się. Stawiasz browary, dawaj, synek. Okej.
Ain't funny anymore.
Zawróć parę razy ręcznym? A po co? Nie no, poczekajcie, jak nam tak każą.
Thank God.
No czekajcie, jak to się ręcznym rzucało? Dobra, mniejsza. Pierdzielę to. Gnam.
Hey, stop this insanity right now!
Nie, nie skończę. Masz się zesrać. No czemu to nie skakuje do góry, no? Ten strachomierz. Aha, dobra. To już wiem, co będzie chciał. Masz, stresuj się. <laughs> No jadę po niewłaściwej, co jest? Czemu się nie wzrasta? Dobra, czekajcie, bo tutaj mamy autostradę. O, jednak ten. Się przestraszył chłopak, dobra. Ale nie płacz, spokojnie, wszystko git. A co robię? Jadę po niewłaściwej, co jest? Ej, no wzrastaj! O mój Boże, chyba jednak uznał, że to jest straszne wo- strasznie wolne.
O mój Boże. Spokojnie. Wszystko pod kontrolą. Zaraz cię tutaj przestraszę na maksa. Okej. Okay. Ja nie rozumiem tego. Czemu to tak strasznie wolno idzie do góry? Duża prędkość na pewno go wystraszy. Mówicie mi to już pięćdziesiąt tysięcy razy. I ja ciągle się to stosu- tego stosuję i nic nie idzie do góry praktycznie. No, trochę przyszło, ale bardzo mało. Myślałem, że będzie więcej tego strachomierza.
What a song! You know, one of the things about country music fans is we don't like people telling us what to do. First they take away my cigarette,
Nie, no, nie, nie rozumiem w ogóle tego wszystkiego.
then my radio, and then my battery-operated love machine.
Jadę szybko, jadę bardzo szybko. Nie no, żartuję, jadę strasznie wolno, ale wcześniej jak jechałem tak, to się stresował. No, o, nie, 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 panie policjancie, spokojnie.
Because all America loves a cowboy.
Posrałeś się?
Since I can play Southern harmonica, let's do this.
No to pampersa ci dam może, co? To pomoże chyba, co?
Uh, that always hurts a little.
O mój Boże. Synek, spokojnie.
This is K-Rose. Don't do that creative plastic surgery.
O, o, o! Chyba już wiem, jak go tutaj zestresować.
Get to the boobies, baby!
Okej, dobra. Spokojnie, ja już chyba wiem.
I named my twins Cody and Colt, which is perfect because they're both girls.
No. Już.
More girls should have guys' names.
O jak nie? Coś mam na maksa już.
Mix it up.
O Boże. Dobra, dojedziemy do kasyna i tam zarzucę ręcznym. Mam nadzieję, że się zestraszy. Bo jak nie, to jestem poirytowany z tym wszystkim już. No! I bardzo dobrze.
Which family?
Sindako.
That's all I wanted to Oh, shit!
A, na bogato. O shit! Co ty najlepszego zrobiłeś? Wydałeś swoją rodzinę. Oj ty skurwysynie jebany, obiadu nie będzie. Okej, dobra, jesteśmy na miejscu. Wy się chłopacy tym zajmijcie. Ty, to nie jest przypadkiem ten typek, co ten, miał zamknięte oczy? Ej, on dał sobie radę podjechać? Do garażu? Widzę, że mimo tego, że nic nie widzi, to czucie ma dobre, chłopak. I refleks. Dobra, idziemy na kolejną misję, tylko musimy wejść do kasyna i wtedy możemy wykonać misję. Eee, czekajcie, ósma minuta, więc mamy... Znaczy ósma minuta. Ósma minuta po wznowieniu nagrywania, więc pomyślmy tak sobie teraz, że około mamy jedenastej minuty chyba. Nie wiem, naprawdę nie wiem teraz dokładnie, która jest minuta, więc e, będę jechał na ślepo, ale myślę, że jeszcze jedną misję zdążymy zrobić. Okej, dobra, to idziemy.
Eee, dobra, tutaj mamy kolejną misję, więc się do niej udajemy natychmiastowo. W ogóle ciekawe, jakbym go uderzył. Ciekawe, czy miał jakiś ten, yy, nieprzyjemności na przykład z policją. Czy tylko od niego. Hmm. Nie, dobra. To jest w końcu ochroniarz tego, ee, Wooziego, więc ja do niego lepiej się nie zbliżam. E, dobra, wybuchowa sprawa. Hmm. Chyba wiem, co to za misja, albo nie wiem.
Ha ha! The glorious sound of
Wiem albo nie wiem. <laughs> To są najciekawsze
Great shot. Thanks.
Not bad, Woozie.
moje zdania.
So, the Sindacco family was behind the attempts to sabotage our venture. I wonder why it's only them and not the others.
Mhm.
Probably ain't just them. Rule of the streets, don't snitch.
Nie donoś, dokładnie. Wiesz, co się liczy?
What we need is a mafia casino.
Szacunek ludzi ulicy, jak to kiedyś powiedział Rychu Peja.
Go jack the place.
Mimo tego, że go nie słucham, to tutaj bardzo dobrze nawinął.
Hitting a casino isn't like gangbang. It's a whole different league.
Yeah, you right. It'll take some planning, but I'm down. She always wanted to pull a heist.
Ej, no kurwa, patrz, no co za chuj jebany.
Ah, bad luck.
Jaki kurwa pech? To było zamierzone.
You're gonna need a and some special equipment.
E, synek, bo ci zaraz normalnie te gałki oczne wyrwę, bo i tak ich nie ten, nie używasz, bo masz
Yeah, take some explosives. Always gotta blow up shit to pull a heist.
You know what?
zamknięte oczy przez całe życie.
There's an open cast mine southwest of the city limits.
Więc lepiej uważaj, kolego, bo
They must have
I'll go peep it out.
może być dla ciebie źle. No. Nie, to jest chyba inny typek. No, to będziesz jak twój kolega, będziesz też ślepy. Yy, dobra, jedź do kamieniołomu. Okej, dobra. Zmieniamy tylko muzyka. Oj, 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 co się pchasz pod drogę? To była twoja wina. Trudno już się mówi. Ładna laska, ale trudno. Musiała w taki sposób zginąć, jeżeli jest taka głupia. Ej, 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 kolego, spokojnie, bo byś tutaj mnie tutaj normalnie potrącił. I nie byłoby tak fajnie. Dobra, czekajcie, w ogóle... Gdzie mam ten Radio X? Czy ja je przeleciałem, czy co? O, tu mam, dobra. Ale dajcie muzykę, a nie żadne te reklamy. O, dobra, jest git. Jest, zajekurbiście. Możemy jechać. A to tutaj jest, tak? To są te kamieniołomy. Ej, no! Jak ty mogłeś spaść z tego motoru? W takim miejscu. Stój! Stój, kur... Stój, stój, ej. Stój, tak jest. Stój. Okej, dobra. B F czterysta. No, jesteśmy już na kamieniołomach. Niczym Fred Flintstone. Będziemy pracować teraz pewnie. Czy nie? Ukradnij dynamit? O! Cygaństwo się szerzy. Już to mówiłem, ale powiem jeszcze raz. A, zobaczcie, skrzynki nawet mają takie.
Okej, rozwalę tę skrzynię. Mhm. Ja wiem, co będę potrzebował. Ja wiem, wszystko wiem, więc spokojnie. O Jezus Maria, dwie minuty? Tylko dwie minuty? No bez jaj, no to się musimy spieszyć. Wiem, na spontana, na spontana! Jest git, jest, spokojnie. Dobra, kolego, wiem, że bardzo lubisz tą pracę i ją bardzo kochasz, ale niestety zaraz się pożegnasz z życiem.
Who's this asshole?
Jaki dupek? Ej, gdzie ty jesteś? Mówił ktoś tam, co to za dupek, a się nie odzywa. Dobra. Widzisz, kolego, mówiłem cię, ostrzegałem cię, że pożegnasz się z życiem.
Hey, that's dangerous.
Ja do ten słowa dotrzymuję, więc gin marnie. Gin i zdychaj. Okej, zostały nam tylko te trzy. Okej, okej. Cofaj. Mhm. Dwie laski czterech, to są dynamity, a nie laski. Boże święty, co oni porównują do czego? Ej, ty, z łopatą, stój!
What do you think you're doing?
Ja? E, teraz aktualnie nagrywam i komentuję to, co się dzieje w grze. Tylko to chciałeś wiedzieć, czy coś jeszcze chciałabyś wiedzieć, co robię aktualnie?
Where's your safety gear?
Bo na przykład siedzę, trzymam myszkę, e, po, za ten, poruszam strzałkami. Coś jeszcze?
You don't have clearance for this area.
Nie? Okej. Bo się chyba nie odzywasz. E, dobra. Stój, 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 stój. Ty do mnie! Ty do mnie! Do mnie! To do mnie to było! Co, chcesz? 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 Masz. No, ej, no ja chciałem go wybuchnąć, no. Co jest? No. Cwaniakowo mi to... O, patrz, ty. Motocykl crossowy. O, dobra. Ja wiem, jak to jechać, spokojnie. Spokojna głowa. Wszystko wiem. W ogóle czekajcie, która to już minuta? Czternasta. O, nie, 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 bo on tutaj nas zastrzeli.
You wanna get shut up, huh?
Ja tu muszę potrzebować broni. Takie jak on, żeby było porówno. Okej, jedź po strzałkach, aby uciec. Okej, nie ma sprawy. Już jadę po strzałkach i robię to, co wy każecie, moi kochani autorzy. Mhm. Teraz gdzie? Ej, ty, dziadzie. You is dead. Motherfucker.
I heard some new casino was just opened in Venturis.
Okej. Teraz tutaj.
How is that news?
W prawo.
I mean, is it like we think that's culture?
Co to za wyboiste ścieżki? O mega!
It's complete crap. A bunch of fat, bald guys gathering around gambling.
Zostaw mnie, zostaw mnie lepiej, bo... Jak to powiedział kiedyś Toreno?
That's not culture.
Jeśli coś mi zrobisz, to twoja rodzina po powrocie, po powrocie twoim do domu będzie martwa.
Culture is bad-mouthing your parents and smoking cigarettes.
W ogóle czekajcie, tutaj? Tak, tutaj chyba. Boże!
Okej, teraz.
My trust fund is meaningless to me.
Dojadę?
Meaningless.
Dojadę.
I'll probably just give it away.
Spokojnie.
Here's a record for you.
Boże, jaki plac. <laughs> Okej, a teraz dostarcz go na miejsce zrzutu. Mhm. Nasz kochany dynamicik musimy oddać. Ciekawe komu. Któż to będzie? Mam nadzieję, że ktoś bardzo fajny. Ty, a jakbym go tak przejechał? A mógłbym go tak zastrzelił? Nie, dobra. W końcu to jest człowiek tego Wooziego, to mało mnie plusa i go nie zabije.
Delivery for Woozie. Hey, you be careful with that.
No, uważaj z tym, bo to jest dynamit i może ci wybuchnąć w dupsko. Ej, jedź do kamieniołomu, jo, już pędzę. Mm, tak, zapierdalam już trzy razy. E, dobra, siedem tysięcy do przodu jesteśmy. Okej, w ogóle powiem wam szczerze, że teraz odcinek już biega ku końcowi, więc ja będę się już z wami powoli żegnał. E, komentował dla was Szczemcioo trzynaście. Zapraszam do polubienia mojego Facebook, e, fanpage'a na Facebooku, tam będzie wszystko opisane, kiedy dany odcinek jest i tym podobne. E, no więc tak, ja się z wami żegnam, dalsze odcinki wkrótce. Elo.